A po trzecie, musiała się też
Witam Państwa w Kulturogradach. Dziś w magazynie kolejna odsłona projektu Alfa 2021.
nie drapie, oni tylko roli, ale na przykład będę...
Mimo pandemii Agnieszka Balewska z powodzeniem kontynuuje rozpoczęty wiele miesięcy temu projekt Alfa 2020-2021. Przypomnijmy, jego głównym założeniem jest promocja artystów w galerii Lagunart&ducky, internecie oraz w naszej telewizji. W sierpniowej edycji projektu Agnieszka postanowiła zaprezentować twórczość aż 3 artystek.
Dzisiaj mamy odsłonę czwartą Alfa 2021 naszego projektu, który kontynuujemy jeszcze z zeszłego roku. Jest to pokaz kolejnych prac artystek. Tym razem będzie gościć u nas Bogumiła Janicka z poezją i grafikami, Hanna Krugiełka z fotografiami i poezją oraz Katarzyna Rankiewicz z malarstwem pastelowym na płótnie.
Każda z pań ma swój własny sposób na wyrażanie emocji i postrzeganie świata. Jedne robią to na płótnie, inne pisząc na kartce papieru.
Prezentujemy dzisiaj poezję pani Bogumiły Janickiej między innymi, która jest bardzo obfitą, płodną i bardzo ekstrapolującą, dynamiczną poetką i literatką. Zajmuje się też tłumaczeniem na języki różne typu rosyjski, angielski, też chiński, portugalski. Jest bardzo utalentowaną literaturotwórczą, że tak powiem, osobą. Zajmuje się też promocją naszych wydruków w Galerii Lagunart&ducky, wydruków promocyjnych. Również też przygotowuje scenariusze teatralne, filmowe. Działa też jako wolontariusz, jako terapeuta zajęciowy.
Ja tworzę od 97 roku. Zaczęłam właśnie od wierszy białych. Pierwszy tomik to jest W poszukiwaniu zajęcia codziennej samotności. I w tym miejscu chcę podziękować właśnie Simone Gabriel z Francji, która mnie zmobilizowała do tego, że co 2 lata przygotowywałam tomik w wersji polsko-francuskiej i wysyłałam na konkurs właśnie do niej i dzięki niej właśnie miałam też wyjazdy do Francji, dzięki temu, że zdobywałam nagrody za tomiki, które przygotowałam co 2 lata. Tłumaczę też poezję razem z mężem. Mam kontakt z takim centrum tłumaczeń z Chin i bardzo fajny to jest Bardzo fajny kontakt, bo bardzo dużo się dzieje, bardzo dużo poznaję współczesnej poezji chińskiej, którą jestem zachwycona. Staram się tworzyć swoją sztukę w codzienności. Bardzo dużo czerpię właśnie z życia codziennego, z takiego chwili, złapania chwili danej w ciągu dnia. Pozwolę sobie przeczytać jakiś wiersz. O, tutaj właśnie mam do rodzeństwa i do przyjaciółek. Kawa to podstawka, herbatka to wyjątek. Dialog przybiega z mleczkiem, a cukier trzcinowy lub małe ciacho to podstawa, to wspólna biesiada. Dlaczego tak lubię ten fotel i stolik i siedzieć i gadać i dzielić się sobą? Żółty czajnik u mnie gwiżdże. Tak spieszno mi do dialogu z tobą. Brzeg kubka, łyk kawy, czy wolisz herbatę? Wreszcie szczęśliwa ja i ty. Mój towarzyszu niedoli. Nieraz samotnie, nieraz odwrotnie, ale przecież natchnienie przyjdzie. Temat z tobą do konwersacji drogę znajdę. Najważniejsze już wiem, ja i ty. Jestem urzeczona sztuką i Bogiem, tylko Jemu, tylko im. Poświęcam oddech. Człowiek, już bliżej o krok. Pióro i piórko. Odważę się dziś zbliżyć i pokłon oddać Ci. Niegodne stworzenie, chętne do rozmowy z kawą. Już dziś, z Tobą na jutro, pojutrze, byle móc z Tobą zawsze kawę pić. Moje rysunki to są dopełnienie jakby wierszy. Jest ciągle taka pragnienie komunikacji z drugim człowiekiem. Również czytanie jest dla mnie ważne, takie chwila zastanowienia, jakby szukanie komunikacji z drugim człowiekiem. Także też miłość jest ważna, życie codzienne, tak jak widać tutaj, zapętlenie pewnych sytuacji z życia codziennego i ta jakby chwila zachwytu nad życiem.
Drugą uczestniczką czwartej odsłony projektu Alfa 2021 była Katarzyna Rankiewicz, malarka, której pracę mogliśmy już oglądać na Winogradach.
Kasia Rankiewicz jest osobą bardzo też utalentowaną. Znam Kasię Rankiewicz już od wielu lat i mam okazję przyglądać się jej sztuce wielotorowo też i wielogatunkowo. Kasia zajmuje się akwarelą, nie tylko akwarelą, ale też posługuje się lawowaną formą pigmentu olejnego na płótnie, co uzyskuje dzięki temu bardzo lekki obraz pejzażu. Często są to pejzaże dychotomiczne, czyli syntetyczne i synkretyczne, które się scalają w całość. Opowiadają o lewej i prawej stronie podświadomości i świadomości, o tym, co jest ważne w realu i co jest ważne w emocji. I też właśnie posługuje się bardzo też dynamiczną kreską, która określa wyraźnie kontur prac. Posługuje się też żywym kolorem, aczkolwiek jej prace są bardzo wrażliwe, delikatne i nie są aż takie nachalne, jakby się to mogło w pierwszym rzędzie wydawać w pierwszym odbiorze.
W moim malarstwie staram się dzielić wewnętrznymi przeżyciami świata przyrody. Maluję z przyjemnością, optymizmem i radością, również dla ludzi, ale i dla siebie. Impulsem moim od zawsze były przeżycia przyrody. Zawsze miałam ogródek, czy tu w Poznaniu, gdzie mieszkam, mam cały czas działkę, na którą jeżdżę. I właśnie od zawsze właśnie inspirowała mnie Matka Natura i właśnie mam takie różne refleksje. Będąc właśnie na mojej działeczce, to właśnie myślę, że Matka Natura odbija się w zwierciadle naszych dusz i często spacerując właśnie tu czy tam, zapamiętuję kształty kwiatów i przestrzenne barwy pejzażu. To jakby autorefleksja i reinterpretacja, bo wyciągam wnioski właśnie, że porównuję, na przykład, że migoczące listki brzozy na działeczce są podobne do złotych fal na jeziorze pobliskim. Mam taką technikę własną właśnie, że chciałabym uchwycić gęstość powietrza, stosując migoczące odciski palców i ruch wiatru przez gesty szpachli. I na koniec chciałabym się podzielić metaforą z działki. Wyłączyłam radio, usłyszałam śpiew ptaków. Umyłam okna, zobaczyłam czarodziejski ogród symetryczny.
Kolejną zaproszoną do galerii osobą była Hanna Krugiełka, poetka w subtelny sposób opowiadająca o uczuciach towarzyszących każdemu człowiekowi.
Hania Krugiełka jest poetką bardzo wrażliwą. Znam Hanię też już wielu lat, byłam przy okazji przy narodzinach Hani Poezji wiele lat temu, jeszcze w Stowarzyszeniu Twórczym Dakatak. I prowadziliśmy nieraz ważne rozmowy o poezji, o sztuce. Hania jest osobą bardzo wrażliwą też na naturę, uczuloną, ponieważ takie jest jej wykształcenie między innymi.
Wielotorowe i potrafi robić też świetne pejzaże i nokturny i pejzaże dzienne. Właśnie dzisiaj prezentujemy połączenie jej fotografii z poezją, która się właśnie tak bardzo ładnie wydobyła i ukształtowała na płaszczyźnie papierowej, w druku.
Zajmuję się poezją, okresowo również malarstwem. Generalnie chciałabym powiedzieć o poezji, która jest taką dziedziną, w tej chwili znajduje się na pierwszym miejscu w moim życiu, ponieważ tworzę więcej wierszy. Jestem autorką 5 tomików poetyckich, poezją zajmuję się od dzieciństwa, miałam kilka spotkań autorskich, także piszę bajki, które chętnie prezentuję dzieciom w szkołach lub przedszkolach. Dzieci chętnie zadają pytania, publikuję. Jeżeli można, przeczytam kilka swoich wierszy. Wiersze nie rodzą się w płomiennym blasku świec i przy czepocie zbłąkanej ćmy. Nie potrzebują srebra księżyca, ani śpiewu zbłąkanego świerszcza. Wiersze powstają niezależnie i same wybierają moment narodzin. Są kolejnym cichym krokiem myśli, zwięzłym zaplątaniem słów, samotnie spadają z ołówka. Upalny lipcem dzień usiądę na krawędzi nieba, barwną, pachnącą łąką ozdobię ulubioną sukienkę, wzłocone słońcem włosy wplotę kolorowego motyla, łzami szczęścia podleję maki, a chabry splotę w wianek. Z lazurowej torby wyjmę 2 filiżanki i poczekam. Pobiegnę jak kiedyś do drzwi, wciskając przeszłość bosymi piętami w dywan utkany z niepowodzeń. Zawisnę na ukochanej szyi, ubrana w kolorowe uśmiechy. W jednym tchu spleciemy wytęsknione marzeniami dłonie. Wyjdziesz w swojej czapce, która pilnowała wieszaka przez ćwierć wieku. Napisałam kolejny, niewysłany list do milczącego Pana Boga. Poprosiłam o nowe życie, aby móc raz jeszcze dokonać koniecznych wyborów, uniknąć niespodziewanych porażek, lepiej rozwiązać problemy. Na czarnym ekranie komputera pojawił się mrugający napis. Ukończony poziom gry.
Jak widać, galeria Lagunart&ducky jest miejscem otwartym dla każdego pragnącego okazać autentyczne uczucia. W tym miejscu najbardziej liczy się to, co nosimy w sercu. Kolejna odsłona projektu Alfa 2021 już we wrześniu. W dzisiejszym wydaniu Kulturograd to już wszystko. Do zobaczenia za tydzień.